Siemanko, witajcie na kanale Śnieżek 123.
Siemanko!
To będzie filmik o chomikach. Dzisiaj nagrywam filmik z kolegą, więc pokażę wam dwa chomiki. Mój i mojego kolegi.
Cześć!
Dobra, zaczynamy. To jest klatka mojego chomiczka. Zaraz kolega go wyjmie. Tutaj jest jego jedzonko, picie. Tam ma kokosik, rurę. Tutaj ma domek przewrócony przez mojego kolegę na chwilę obecną. A tak wygląda mój chomik. Nazywa się Śnieżek. Ma fajne futerko.
Recenzja chomika. <laughs>
No, nazywa się Śnieżek, bo jest biały jak śnieg, więc od razu wam to mówię.
Carmen, byłaś. To jest mój kot.
To jest kot. Nie przejmujcie się, koty lubią chomiki, więc się nie dziwcie. No, więc to jest mój chomik.
Tu ma dwie huśtawki.
Tak, tu ma dwie huśtawki, tam ma domek.
I tam z tyłu ma domek jeszcze.
No i no, jest teraz na chwilę obecną w rurze. Dobra, przejdźmy do klatki mojego numer 2.
Numer 2. Klatka numer 2. Dobra.
Do klatki mojego kolegi. To jest jego chomik. Widzicie go tam? Chyba nie.
O kurde, ale się wspina.
O, tam się wspina.
Klaudia. O, to jest Klaudia.
Nie wiem, czy... O, to jest Klaudia.
To jest szara, ładna.
No, ma biały brzuszek.
Tu ma to.
Ma takie coś...
Takie coś.
No, to od papieru rolka.
Rolka papieru, no. Tu ma wodę, tak.
Tu ma wodę, jedzonko, tutaj ma domek, tutaj ma pierwsze piętro, rurę, kołowrotek.
Tam ma rurę. Czy to jest pierwsze piętro? To jest parter.
No mówię o pierwszym piętrze.
No i tam jest powrót.
A tak się wspina na pierwsze piętro, czasami tak, czasami tak.
Ojeju, on się wspięła.
Klaudia, popisz się, idź na kołowrotek. Kołowrotek. Mam nadzieję, że się posłucha, bo... O, proszę Klaudia, zrób to dla nas. Jak widzicie, Klaudia ma grymasa i jej się nie chce.
I no, ma was w nosie.
No,
Ale my was nie mamy w nosie.
przepraszam, że tak mówię, ale Klaudia ma różne humory. Ona jest bardzo, no, tak, humorzysta jest bardzo.
Humorzasta.
No i tak się prezentuje jej klatka. Bardzo, bardzo lubię Klaudię. Jest bardzo milutka, ma takie fajne futerko. Zresztą każde chomiki mają fajne futerko.
O, tutaj jest.
Tutaj sobie tak wchodzi.
Ale to nie jest akurat Klaudia.
Ładnie. O, popisuje się. To jest Klaudia. Popisz się. O, widzicie? Popisała wam się grzeczna Klaudia.
Jednak was lubię.
No, jednak was bardzo lubi. Widzicie? Jak biegam na kołowrotku?
No dobra, ludzie. No to
No to cześć!
dajcie łapkę w górę i suba. Pa!
Pa!